Wyobraź sobie, że kropla miodu staje się bronią nauki. Wyobraź sobie, że pszczoły od tysięcy lat tworzą naturalny antybiotyk. A teraz wyobraź sobie, że ta sama substancja, dzięki nanotechnologii, może stać się nawet cztery razy silniejsza. To nie magia. To biochemia przyszłości.
Propolis, znany od starożytności jako naturalna bariera ochronna ula, to jeden z najbardziej złożonych darów natury. Zawiera ponad trzysta związków biologicznie aktywnych: flawonoidy, kwasy fenolowe, estry, terpeny i mikroelementy. Ale klasyczny ekstrakt propolisu ma ograniczenie. Tylko część z tych związków naprawdę trafia tam, gdzie powinna. Zwykły ekstrakt ma biodostępność około dziesięć do trzydziestu procent. Reszta ginie po drodze, utlenia się, rozkłada, nie rozpuszcza. A teraz wyobraź sobie, że możesz zamknąć te same cząsteczki w mikroskopijnych kapsułach lipidowych, które chronią, stabilizują i dostarczają substancje prosto do komórek. W naszym laboratorium opracowaliśmy nanoemulsje i liposomalne formy propolisu, w których cząsteczki mają rozmiar zaledwie pięćdziesiąt do dwieście nanometrów. Dzięki temu stają się jednocześnie hydrofilowe i lipofilowe, co pozwala im przenikać przez błony biologiczne z niespotykaną dotąd skutecznością. W praktyce oznacza to biodostępność nawet osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent, czyli czterokrotnie wyższą aktywność biologiczną przy tej samej dawce. Aby to potwierdzić, wprowadziliśmy do badań nasz autorski propolis w nanoformulacji, Elizjum, który jest obecnie testowany in vitro na liniach komórek nowotworowych w Instytucie Marii Skłodowskiej-Curie. Już wkrótce zobaczymy, jak bardzo nanotechnologia zwiększyła potencjał naturalnego propolisu. Nanoformulacje otwierają zupełnie nowy rozdział fitochemii. Stabilność, ochrona przed światłem, eliminacja wosków i żywic, możliwość łączenia z innymi związkami aktywnymi to kierunek, w którym podąża współczesna biotechnologia. W Tree of Life wierzymy, że natura i nauka nie są przeciwieństwami. Są jednym językiem. Tylko trzeba go zrozumieć. Dlatego tworzymy preparaty przyszłości, które łączą czystość natury z precyzją nanotechnologii. Materiał ma charakter wyłącznie informacyjno-edukacyjny. Nie stanowi porady medycznej, diagnostyki ani zalecenia terapeutycznego. Wszystkie obserwacje i projekty badawcze mają charakter naukowo-eksperymentalny. Pełny materiał i źródła naukowe znajdziesz na ormus online kropka p l.